Dzień dobry, dzień dobry. My po wakacjach w Polsce jeszcze na chwilę jesteśmy w Holandii. Dzisiaj mój mąż pojechał już do Francji, bo mamy niedzielę, jutro musi być w pracy. I doszliśmy do wniosku, że ja z dziećmi zostanę jeszcze sobie do końca wakacji, jeszcze na chwilę, jeszcze na kilka dni tutaj w Holandii. Podopinamy na ostatni guzik sprawy, które mamy do załatwienia. A teraz idziemy gdzie?
Na basen!
Idziemy na baseny. Także pokażemy Wam bardzo fajne miejsce w Holandii, w które możecie się wybrać w takie piękne, słoneczne dni jak dzisiaj. Ja nie powiedziałam w ogóle najistotniejszego. Mówię Wam, że fajne miejsce do odwiedzenia w Holandii latem, a nie powiedziałam, gdzie jest. A więc ten basen nazywa się Zwembad Zidewinde i jest w miejscowości Sprang-Kapelle. To jest około, nie wiem, trzy pięć kilometrów od Waalwijku i może z dziesięć od Tilburga. Także prowincja Noord-Brabant. Dobra, jesteśmy, rozkładamy się. Tutaj widzicie zjeżdżalnia, jest jeden basen, przed tym jest jeden mniejszy, tam jeszcze jest jeden głęboki i za nami jest jeden dla maluchów. Dobra, ręczniki, ogarniamy się. Hej!
Hej!
Hej! Wracamy, już fajnie było?
Tak. Tak.
<laughs> Ostatnio jak byliśmy, dwa trzy tygodnie temu tutaj w Holandii, to mimo że była przez kilka dni fajna pogoda, to nie, nie wiem, nie, umia- nie udało mi się zrobić rezerwacji, nie było miejsc. A wczoraj sprawdziłam właśnie, że dzisiaj ma być ostatni ciepły dzień, ostatnie takie słoneczko i fajne temperatury i stwierdziłam, oho, to jest ten moment. E, także poszliśmy sobie, fajnie wykorzystaliśmy czas popołudnie, dziewczyny mówią, że już głodne, Gabryś też, więc wracamy do domku jeść. Maluch jeszcze mi się na koniec oczywiście...
Nie jestem głodny.
Nie jesteś głodny. Przewrócił w biegu i z górki i ciabach. Także zdarte kolano mamy, już by do wody, wiecie, chlorowanej i tak nie wszedł. Także timing, no, dobry. Idziemy, robimy jedzenie. Dziewczyny sobie zażyczyły gofry.
Gofry!
Gdzieś tam w kartonach w domu jest nasza ta gofrownica.
Gdzieś w kartonach.
No, gdzieś w kartonach. Więc będzie misja, poszukiwanie, no.
Szukanie.
Może znajdziemy, zobaczymy.
Mam nadzieję.
Mam nadzieję. Dobra, idziemy. Odzywam się do Was, bo vlog trochę poszedł w odstawkę. My byliśmy sobie na plac zabaw, żeby dzieci się trochę wyszalały, przewietrzyły, chociaż pogoda nam kompletnie, kompletnie nie dopisuje, bo jest bardzo zimno, mamy szesnaście stopni, wieje, że nie wiem, więc no jest trochę kaszana, ale trudno, musimy jakoś przetrwać. W ogóle dzisiaj mój mąż Z Francji mi pisze, o, a u mnie taka piękna pogoda, u nich tak ciepło, nie? Koło trzydziestu stopni. <laughs> A tutaj po prostu jesień. No ale nic, jutro z kolei e, jedziemy na fajną wycieczkę. Wiecie co, w Hadze i w Den Bosch mają takie wystawy, wystawy dinozaurów i z tego co piszą, to są największe wystawy dinozaurów w Europie. I one trwają chyba do dwudziestego ósmego sierpnia, więc jeszcze chwilkę, jeśli jesteście z Holandii, macie dzieci, które lubią tego typu wystawy, klimaty, to myślę, że warto to zobaczyć. Julia bardzo lubi dinozaury, Gabri zresztą, no jak to chłopaki, wiecie, też pomału zaczyna się tym interesować. Ja sama nie wiem, szczerze mówiąc, czego się tam spodziewać, czy to będą jakieś modele dinozaurów, czy szkielety, zobaczymy jutro. Ale też jestem ciekawa tego miejsca, bo na ogół w Holandii tego typu muzea, wystawy i tak dalej, po pierwsze są świetnie przygotowane dla dzieciaków, naprawdę dzieci świetnie mogą tam spędzać czas, a po drugie naprawdę są na świetnym, świetnym poziomie, więc jutro jedziemy na wycieczkę, godzinę ponad będziemy jechać autobusem z tej naszej małej pipidówy. No ale dobrze, że mamy te autobusy i że możemy dojechać, więc damy sobie jakoś radę. E, szukałam właśnie takich miejsc na takim, wiecie, zakrytym terenie, wewnątrz budynków, bo jednak no, chodzić w deszczu i coś zwiedzać to tak słabo, bo dziewczyny i zresztą maluch też trochę mi się podziębiły po Mazurach i mieli trochę tam katar. No i nie chciałabym, żeby się na nowo, teraz wiecie, się wykaraskali z tego i żeby na nowo się przeziębili, jak my niedługo mamy wracać, szkoła i w ogóle już lepiej niech zostaną zdrowi. Mm, więc czekamy na jakieś okienka pogodowe, żeby zwiedzać na zewnątrz. No a jutro mamy zaplanowaną taką fajną wycieczkę. Zarezerwowałam już bilety, więc no, jutro wyjazdowo. Dzień dobry, dzień dobry. Zgodnie z zapowiedziami, dzień następny jesteśmy w Den Bosch albo 's-Hertogenbosch, jak kto woli, i zmierzamy w kierunku Brabanthallen e, na tę wystawę dinozaurów. Dobra, jesteśmy w środku. Apatozaur. Gabryś dostał książeczkę z zadaniami jeszcze na wejściu i będziemy musieli rozwiązywać, pomagać mu.
Aha, ile kamieni, ile drogą
Malutkie są, zobacz. Szkielety, ale chyba nieprawdziwe. Co tam jest? Szkielet stegozaura, Gabriel. Jak się nazywa? Triceratops. Masa ciekawych informacji dla dzieciaków. Idziemy dalej. Najmłodszy prowadzi. <laughs> No kto tam jest?
Zrób tak znowu.
Rękę ci zje, uważaj. <laughs> I mamy T-Rexa. Gabrysia ulubiony. Kto tu jest?
osiemnaście.
Jak się nazywa? Tyranozaur, T-Rex. A tutaj, nie, nie wchodzimy za to, Gabryś. A tutaj są prawdziwe szczątki dinozaurów. Zobacz, jaki ząb wielki tam jest. To jest prawdziwy tam, prawdziwy ząb dinozaura. Zobacz, on się chyba dopiero wykluł. No jeszcze w jajku siedzi, co? Nie. Efekty specjalne, dymu pełno. To wszystko jest podzielone, wiecie, na kontynenty. Teraz jesteśmy w Azji. Masa informacji przy każdym właśnie dinozaurze do uzupełnienia w tych książeczkach. Także po pierwsze edukacyjnie, ciekawie, super. No powiem wam ogólnie, to to robi mega wrażenie. Na ogromnej przestrzeni, naprawdę to jest wielkie, jest co oglądać. Super sprawa. Maj, zobaczcie, mamy taki, takie gry. Musi rzucać piłką taką miękką do dinozaurów i je trafiać. Co my tu mamy? Mamy jeszcze park taki trampolinowy z atrakcjami. I tu jeszcze mamy taką super, super piaskownicę, gdzie dzieci kości dinozaurów muszą szukać. Wychodzimy już. Ania, czekajcie. Ania, pokaż ten dyplom. Gabryś dostał certyfikat za wykonane zadania z książeczki. Oczywiście dziewczyny mu pomagały. No. Dobra, lecimy. Ogólnie myśmy tutaj dojechały, dojechali komunikacją miejską e, i powiem wam, że dojście z Central Station w Den Bosch jest bardzo proste. Idzie się dosłownie cały czas prosto, prosto, prosto. Tam niby pokazuje dwa przecinek ileś kilometra. I czas według map Google jest chyba dwadzieścia czy dwadzieścia pięć minut, ale szybciej zeszło. Dużo szybciej. Właśnie wróciłyśmy z Anią z zakupów. Byliśmy w miasteczku obok i mają tam Actiona. I w Actionie kupiłam kilka fajnych rzeczy z myślą o maluchu, ale przyszły też moje zamówienia. Jedno takie małe, a drugie... Proszę.
Takie wielkie. Zaraz Wam pokażę, co fajnego udało mi się dorwać, bo ten vlog i tak jest taki mocno poświęcony e, tematyce rodzinnej, dzie- właśnie dzieciom i tak dalej, wypadom z dziećmi, więc myślę, że to jest właśnie odpowiedni moment, że do tego filmu będzie to pasowało. Zobaczcie. No od Actiona i kupiłam takie duże farby plakatowe w, w takich buteleczkach. E, pędzelki plus takie stample pędzelki.
Są gąbeczki.
No, z gąbeczki, stemple takie, wiecie, pędzlowe. Oni tutaj nazywają to stample fest, yy, kwasten. Yy, dobra, nieistotne. I mam dwie książki takie z naklejkami, sticker book i tu są, słuchajcie, same, same naklejki. Ponad tysiąc naklejek w jednej książeczce. Już Wam mówiłam, Gabryś ma mega fazę na naklejki, także to nam się bardzo przyda we Francji. Wzięłam mu kolorowankę z Cars, z autek, bardzo lubi. I wzięłam taki fartuszek z ceratki właśnie do malowania farbami, żeby po prostu mi się nie pobrudził. I ostatnia rzecz, dorwałam taką e, tackę. Jak wiecie, ja się ostatnio mocno zagłębiłam w tematykę Montessori i co prawda do takiego stricte podejścia Montessori nam daleko, ale uważam, że wprowadzenie tych elementów są super i właśnie, żeby mieć jedną taką tackę, żeby tutaj na przykład położyć dziecku nożyczki, papier do wycinania, wiecie, i dziecko sobie taką aktywność może samo później zanieść do stołu. Dobra, i otwieramy przesyłki. I tutaj zostajemy mocno w tematyce plastycznej, ale i nie tylko. Komplet trzech nożyczek z Krajoli. My mamy jedne takie nożyczki dla małych dzieci, natomiast one się u nas nie sprawdzają. E, więc szukałam jakiegoś innego zamiennika dobrej firmy. No i tutaj mamy, widzicie, taki szlaczek proste i ząbkowane, nie? I one są całkiem plastikowe, po prostu są bezpieczne i od trzech lat. Kolejna sprawa, której bardzo długo szukałam, to są takie noże dla dzieci do pomagania w kuchni, do krojenia i one nie są jakieś super ostre, już widzę. Są bezpieczne, no ale jakieś tam miękkie owoce czy warzywa dziecko spokojnie da radę tym pokroić. Gabryś bardzo lubi pomagać w kuchni, a ja trochę boję się mu dawać takie zwykłe, ostre noże, jednak nie wiem, wiecie, no jak to matki. No boję się, że po prostu zrobi sobie krzywdę, więc wydaje mi się, że na początek takie rozwiązanie, żeby on się nauczył trzymać poprawnie ten nóż, kroić i tak dalej. E, zaczniemy pewnie od jakichś miękkich owoców typu banan, żeby kroił, e, ale on będzie miał już tą satysfakcję, że może pomagać i może też kroić, bo w chwili obecnej on na przykład miesza coś w misce, czy tam dosypuje. No i zawsze był taki trochę lament, że ja mu nie pozwalam czegoś pokroić, więc super sprawa. Ale teraz pokażę Wam coś, na co najbardziej czekałam i czego tak naprawdę od długiego czasu szukałam na internecie. Jednak No do tej pory nie znalazłam tego w takiej formie, jak oczekiwałam. Zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. Dobra, w tle pewnie będzie słychać dzieciaki, ale bawią się, będą malować. A więc tak, mam day planner, day planner firmy Okit. Już Wam pokazuję, o co chodzi. A więc mamy coś takiego. E, trzy rzędy, czyli rano, południe i wieczór, popołudnie, tak? Po sześć różnych okienek. I do tych okienek przyczepiamy takie magnetyczne karty z po prostu aktywnościami, które dziecko w ciągu dnia ma do zrobienia. Jak je zrobi, to może zasłonić y, tą, to pole z kartą magnetyczną i wtedy widzimy po prostu, że jest taki domek, nie? Że dziecko sobie odhacza, co wykonało, co zrobiło. Myślałam, że nie będę tego otwierać, że zawiozę zapakowane do domu, ale wydaje mi się, że to się później wszystko pięknie z powrotem zmieści do pudełka, więc sobie to otworzymy i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Dobra, otworzyłam i mamy tablicę. W taki sposób to się prezentuje. Są te domki, o których Wam mówiłam i tutaj mamy całą masę różnych kart. Dobra, i tutaj mamy to pole. Otwieramy, czekajcie, do góry, w dół, o. Otwier- a tu już też są karty, widzicie, w środku. Chciałam w- zademonstrować. Ciachnie. I kolejne, i kolejne, i kolejne. A później jak dziecko wykonuje, no to sobie zamyka. Mocno bardzo jest to powiązane z tematyką, z filozofią Montessori. I powiem Wam, że ja bardzo, bardzo długo szukałam fajnego planera dla dzieci. Akurat te planery yy, są w wersji dla dziewczynek i dla chłopców, więc fajnie, przeznaczona dla dzieci od drugiego roku życia. Super. Mocno związane właśnie z filozofią Montessori, ale skąd u mnie w ogóle taki pomysł na ten planer? Słuchajcie, jak dziewczyny chodziły do podstawówki, do swojej pierwszej szkoły w Holandii właśnie, to miały też w klasie mm, zawsze codziennie wywieszone, co tak obrazkowo, co po kolei, co będą robić. I kiedyś rozmawiałam z nauczycielką i ona właśnie mówiła, że poprzez obrazek dzieci jakby bardziej do nich to dociera, niż żeby coś było napisane, czy po prostu powiedziane. Jest obrazek, wiecie, mam dowód, będzie to po kolei. I dzieci lubią taką rutynę. Dzieci lubią wiedzieć, jakie czynności po sobie następują, jak będzie wyglądał dzień. Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę super, super sprawa. Mam nadzieję, że to będzie się u nas fajnie sprawdzać. Chciałabym, żeby to się u nas fajnie sprawdziło i żeby taki nawyk planowania dnia no zagościł po prostu w życiu Gabrysia. I w ogóle długo bardzo szukałam takiego planera, który by mi odpowiadał, bo większość planerów wygląda tak, że są też magnetyczne, owszem, przyczepiamy na przykład na lodówkę, ale są pola do wypełnienia mazakiem przez rodziców, co dziecko ma zrobić na przykład w tym tygodniu. I ja nie do końca tego chciałam. Ja chciałam, żeby właśnie był nietygodniowy, z obowiązkami, tylko taki fajny, w postaci takiej bardzo pozytywnej, że to będzie bardziej taka nasza zabawa codzienna. Wiecie, na początku zabawa, później wiadomo, przerodzi się to w jakiś tam nawyk, ale żeby to było takie pozytywne i nie tylko same obowiązki, że dzisiaj musisz, nie wiem, wyrzucić śmieci, jutro musisz posprzątać pokój. Nie, tylko właśnie, że są różne, różne czynności, są różne zabawy, różne, no, no zobaczcie, nawet jazda konna, tak, jak ktoś chodzi. Także no, w taki bardzo pozytywny sposób, żeby zachęcić dziecko do wykonywania zadań, które, które musi opanować i które musi robić, tak? Dobra, bo się rozgadałam. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie po sobie jakiś ślad. Buźka i do zobaczenia w kolejnych vlogach. No, następny jeszcze chyba będzie z Holandii. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Zobaczymy. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!